Na wzgórzu Meczawnik znajduje się kilkadziesiąt drewnianych domów tworzących Drvengrad, czyli drewniane miasto. W rzeczywistości jest to wieś zbudowana w dwutysięcznym roku przez Emira Kusturicę na potrzeby filmu Życie jest cudem. Drvengrad został otwarty w dwa tysiące czwartym roku premierowym pokazem tego filmu. Miejskie więzienie, a w nim George Bush. Dom Emira Kusturicy z lądowiskiem dla helikopterów. Corocznie od dwa tysiące ósmego roku Kusturica organizuje tu festiwal filmu i muzyki. W ramach festiwalu organizowany jest konkurs filmów krótkometrażowych, w którym nagrodą jest Złote Jajo. We wsi jest kilkadziesiąt drewnianych domów. Swoje ulice mają tu Ivo Andrić, Bruce Lee, Diego Maradona, Che Guevara, Nikola Tesla czy Novak Djokovic. Niedaleko Drvengradu znajduje się stacja kolejki wąskotorowej o nazwie Szargańska Ósemka. Nazwa kolejki pochodzi od kształtu linii kolejowej, która układa się w ósemkę. Dworzec, w którym obecnie mieści się hotel. Trasa kolejki ma piętnaście i pół kilometra i na tym odcinku pokonuje dwadzieścia dwa tunele, pięć mostów i trzysta metrów różnicy poziomów. Za chwilę ruszamy. Po drodze kolejka zatrzymuje się w ciekawych widokowo miejscach, w których można wysiąść i zrobić zdjęcia. Urokliwa cerkiewka w dolinie. Stacja Golubici była wykorzystana w trakcie kręcenia filmu Kusturicy Życie jest cudem.
Kolejny punkt widokowy. Postój na stacji Jatare prawie dokładnie w połowie trasy. Obok budynku dworca po stromej skale kaskadami spływają dwa potoki. Spoglądamy z góry na tunele, które pokonała nasza kolejka. Ta jednotorowa linia o rozstawie siedemset sześćdziesiąt milimetrów została oddana do użytku w tysiąc dziewięćset dwudziestym piątym roku. Dojeżdżamy do stacji końcowej Szargan Vitasi. Jest tu niewielki staw, a obok stara drezyna napędzana jak rower. Zabytkowa już lokomotywa parowa. Po przestawieniu lokomotywy ruszamy w powrotną drogę. Po drodze nieplanowany postój, bo nasza lokomotywa uległa awarii. Po prowizorycznej naprawie maszyniście udało się doprowadzić skład pociągu do najbliższej stacji, gdzie oczekiwaliśmy na przysłanie drugiej lokomotywy. Ta nieoczekiwana przygoda zbiegła się z końcem naszego pobytu w Serbii.